Minasan, konnichiwa. 今日は台所にいます。はい、台所で美味しい料理を作ってますね。はい、皆さんどうぞ。私の台所です。はい。料理、料理、料理to jest po japońsku potrawa. はい。料理、台所、kuchnia, 台所、kuchnia. はい。台所にいます。Jestem w kuchni. 台所にいます。Tak, suichanki już jest włączony, ryż jest w środku. Teraz ustawiam sobie na 40 minut, tak, ryż będzie się nam robił. Za ten czas będę przygotowywała inne składniki. Okej. Hej, 台所です. To jest kuchnia. Teraz pokażę Wam składniki, które będą nam potrzebne. Tak, to są nasze składniki, czyli por, jajka, cukier brązowy, nori. Nori to jest to. Tak, w ten sposób. Jedne muszą być pocięte, drugie takie plasterki. Zwróćcie uwagę, czy nori jest dobrze wysuszone, ponieważ jeżeli jest takie gumiaste, to znaczy, że nie jest dobre. Mirin. Dalej mamy teriyaki marynatę, teriyaki sos i sos sojowy. I z tego będziemy zaraz robić sosik na słodko. I teraz czas na sos teriyaki. Ja przeważnie daję 3 łyżki, 2, można jeszcze trzecią. Ok. No i teraz mieszamy. To jest naprawdę słodki, bardzo słodki sos, także potem wymieszamy to właśnie z kurczakiem. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz jak przygotowywałam ten sos, troszkę się zdziwiłam, bo gdy byłam w Japonii, to właśnie w takim sosie maczano dango. Dokładnie taki sam smak. Także powiem Wam, cudowne doświadczenie. Samemu móc zrobić taki sos do dango, to jest coś. <laughs> Okej. No i już jest wymieszane, później będziemy dolewać na patelnię. Obraliśmy pora z tych grubszych liści i teraz go pokroimy na kilka części. Hej. I teraz mamy przygotowane wszystkie składniki, czyli pokrojony kurczak, pokrojony por, tutaj rozmiklane te białka i żółtka, 3 jajka, nasz sosik teriyaki, no i nori. I możemy zaczynać smażyć.
Podwracałam nasze pory i w tym momencie dodaję kurczaka, ponieważ można go smażyć. I zmniejszamy ogień na mniejszy. I na rozgrzaną patelnię jajeczko. Nie wszystko. Zobaczycie dlaczego. Na razie chwilkę to podsmażymy. Będziemy do tego dodawać plastry nori. Tak, kładziemy sobie plastry nori i chwileczkę czekamy. I kurczaczek już się przysmażył. Tak samo pościągałam już skórki pora, mocno spalone. I teraz możemy dolewać powoli już nasz sosik. Czyli sosik jeszcze raz trzeba pomieszać, żeby był lepiej smaku. Uwaga. Tak, i nasz sosik wylaliśmy. Ok, te resztki cukru nie musicie tak dużo dawać tam, ponieważ cukier nie jest zbyt zdrowy, aczkolwiek do tej potrawy no idealnie pasuje. I teraz to poddusimy, czyli musimy sobie wziąć pokrywkę i w tym sosiku poddusić przez jakiś czas. Tak, to już jest gotowe, także można wyłączyć ogień i zostawić pod przykrywką, dopóki nie zrobimy naszego jajka tamago. I spróbujemy teraz zawijać po troszeczkę. Taki naleśniczek, słuchajcie. W ten sposób. Troszeczkę go przesuniemy. I dolejemy zaraz nowy. Tutaj będziemy lać nowy, uwaga. I również dodajemy nori. I będziemy to potem powoli zawijać. Będzie taka tortilla. Nasz ryż jest już gotowy. Dałam do dwóch miseczek. I nasze zawiniątko zawijamy.
Zawijamy, jeszcze chwileczkę czekamy. Będzie zaraz gotowe do pokrojenia. Nasze jajeczne roladki są już pokrojone, jak widzicie. I można teraz je po prostu dodać do naszej potrawy. O. I smacznego! Na sam koniec można jeszcze udekorować naszym nori. I nasze yakitori donburi jest gotowe. Smacznego! Sakurami! Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, subujcie. Hej!